Jest jakaś krągłość. Mam tu sygnał. Ale patrzcie, co ciekawego, jak zacząłem kopać. Jest kolejny sygnał i tym razem jest coś większego. Różne teorie tu snuliście ze mną razem. Dlaczego akurat tu? O, jaki ładny. <laughs> No i co? Beton. Może być ciekawie. W tamtym roku gdzieś tam, w krzakach, był potężny kokon szerszeni. Nie ma go teraz, nie wiem, no jak to się tam na jesień, na zimę to się zwija, czy spada, czy co, nie ma śladu nawet. Tam mogę wam migawkę wstawić z tego. No i jestem tutaj, gdzie rok temu znalazłem odznakę zarany. Jest teren chyba nawet, powiem wam, jakoś wycięte drzewa jakby były, albo mi się zdaje, może to tak na zimę wygląda. Wtedy były krzaki nie potąd. Także witam na kolejnej części, na kolejnym filmie. Dobra, na kolejnym filmie, na którym póki co znalazłem ruską chyba łuskę. Łusek to tutaj jest dostatek. Ale nie jestem w tym miejscu, gdzie ostatnio. Tu jakieś nawet oznaczenia są. Nie wiem, czy to ruska, czy nie. Dobra, nieważne. Może i nie ruska. Lecimy dalej do następnego dołka. Dobra, zmieniam miejsce. Tam chodziłem przy tej górce i na samej górce zobaczyłem taki kształt psa. Jak się przyglądam i patrzę, że to pies stoi. Taki nie za duży, dałbym sobie z nim radę może. Ale nie wiem, czy ten pies był sam, czy z kimś. Mówię, dobra, idę. Zmieniam miejsce tutaj. 50 fenolowe. Tam dalej trochę zobaczymy, co z tego zostało, czy nic nie zostało. A póki co powiem wam, że już drugi taki wielki to zwinąłem ja oczywiście, bo to w długości było. Nie wiem, czy to wnyk, czy co, ale miedziuszka. Ale te łupki tu robią kichę, powiem wam, to jest tyle łupka. Jakieś dziwne sygnały. No ale w tych dziwnych sygnałach zobaczcie, co tu jest. Zielonka. Jest fenol. <laughs> O, jaki ładny. <laughs> Mam fenola. Dawno fenola nie było. No tu się zaczynało gdzieś te 50 między tymi drzewami. Na razie fenol, zobaczymy, czy jest to 50 jeszcze gdzieś. Patrzcie, tutaj wykopałem pod drzewem. Coś dotykam. Czy to będzie moniak, czy... Nie, to blaszka jakaś. <laughs> O ja pierdzielę, dobra. Jest jakaś krągłość. Ale to jest, powiem wam, guzik.
Na którym chyba nic nie ma. Taka kopułka, o. Bo jest łóżko, zobaczcie, jest kompletny. Fajny, dobra. Nie ma nic na nim, ale pamiętam, że tutaj nawet silver grosza gdzieś trafiłem. To takie były trawy, zobaczcie, jak to fajnie siadło teraz. Śmiało można chodzić. Dobra, patrzcie, tutaj jest drugi krążek. Będzie fenol. A dlaczego? Bo miałem w łapach, to i tak przetarłem i widzę jedynkę. Nie ma tych 50, jakieś tam małe fenole tylko już wychodzą. Ale fajnie, że wychodzą. Jeszcze ta ziemia pracuje tu ciągle. Mróz w ogóle dzisiaj był -5. Tam tą kałużę widzieliście. Normalnie skuty, ziemia taka na tym jest skuta. Na polu, ale w lesie jest normalnie, już miękko. Patrzcie, kto pamięta to miejsce. Tylko że teraz widać mi tutaj z tego domu. No nie tylko tyle, że się boję, że blisko dom, tylko ludzie się boją, że złodziej się kręci. Wiecie, jak to jest, nie? Ale zobaczcie. <laughs> Pierwszy strzałek tu wszedł. No dycha, no co tu może być? 100% dycha będzie zajechana oczywiście. Dycha? No dycha. Nic nie widać prawie. Ale tu wtedy były tylko same dychy i 50 weimarskie. Takie te zajechane dychy cynkowe. Różne teorie tu snuliście ze mną razem. Dlaczego akurat tu? Dlaczego na takim pasie tą 100-metrowym to jest, a nie wyżej, a nie niżej, tylko tu? Nie wiem. I sam nie mogę do tego dojść do dzisiaj. Tutaj mam sygnał. Prawie pewny jestem, że tu będzie dycha, ale prawie, bo nigdy tego nie wiadomo, także spróbujemy na żywo, niby na żywo to kopnąć. No i co? Mówiłem? <laughs> Kolejna dycha, tu widać dychę o nawet. Ja pierdzielę, ja tu tyle razy byłem. Tyle razy, zobaczcie, i dalej to wychodzi. Mamy normę już od razu szybko. No i dalej lecimy.
Mam tu sygnał. Ale patrzcie, co ciekawego, jak zacząłem kopać. Zobaczcie. Keramik Bunzlau pewnie. Kurde, nawet coś tu napisane jest. Kurde, no nie ma słońca. O, jest. Bunzlau, Bunzlau, Bunzlau. Dokładnie Bunzlau. O. Talerzyk był, ale się zmył. Dobra, widzę, że kamera znowu jakiś tryb awaryjny weszła. Nie wiem, co tu się dzieje. Czasem tak jest. W każdym bądź razie tu jakby się nie nagrało, to mówiłem, że to jest ceramika z Bunzlau, czyli Bolesławiec. I taki cylinder tu był. No już nie jest na pewno miedziany, tylko jakiś tam cynkowy. Nie wiadomo do czego, co to taka rynienka. No, dobra. Przeszkody terenowe. Zaczęło wiać, kurde, powiem wam po uszach. Czuję to, ale zobaczcie. Wziąłem tako i od razu widzę. Kolejna dycha, ale ta chyba najładniej zachowana. <laughs> Zobaczcie, ta najładniej zachowana. Szukałem 50, tam tu po drugiej stronie byłem tego rowu, bo tu jest taki rów. Ale nic nie bije tak wysoko na 50 na razie, także mamy ponad normę. I do następnego. Dobra, patrzcie. Ten wyjątkowo wysoko bije. Krystian miał ostatnio, ja mam dzisiaj. Piękny guzik arsenowy, zobaczcie. Ale ten, mówię, klasyk. Chciałem powiedzieć, nie Krystian. <laughs> Także Jurek, zobacz. Pozdro dla Jurka Lorbasa. Ostatnio coś rzadko mi się te arseniaki trafiają. Chociaż na wypadzie z Krystianem miałem taką ćwiartkę, ale nie nagrałem, bo to dopiero w domu zobaczyłem. Ale nieważne, dobra, do następnego. Bardzo ładny sygnał.
I co najlepsze, kopnąłem. Szukam pinpointerem i nie ma. Nie no jest, ale troszeczkę głębiej, powiem wam. Jest szansa na coś lepszego. O ludzie, jest korzeń. Kurde. Ciężko będzie to wykopać. O. Już prawie dotyka. Spróbujemy palcami to wyciągnąć. He? No kurde. To musi być tu. Co to będzie? Jakiś grubsza sprawa, powiem. O! Na 100% będzie to teraz. No to jakieś dłuższe coś jest. Ja pierdzielę, dobra. Ja pierdzielę, no już widzicie, co to jest. Widelec albo nóż, albo łyżeczka. <laughs> Jest kolejny sygnał i tym razem jest coś większego. <laughs> Patrzcie, tutaj jest. Tym razem będzie chyba 50. Nie, guzik. Ale słuchajcie, co to za guzik? O, ale ładny pruski guzik. <laughs> Piękny guzik, powiem wam, trafił się pruski. Tu się nie chcę podniecać, bo dosłownie tutaj za górką widać dach domu. Ale dawno tego guzika nie trafiłem. No to jest dla mnie fan dnia. Przepiękny. Ciul tam z tą 50, nie musi jej być. Ale zobaczcie, warto tu wrócić jeszcze na wiosnę może. Ale piękna korona. Kurde, no nie mogę się napatrzeć. Ja pierdzielę. Jeszcze chwilę tu, powiem wam, i się zwiją, bo już jest i zimno, i późno. Norma była, były guziki. Czego chcieć więcej, no. Dobra. Kolejny wypad i kolejny łańcuch. No ale powiem wam, taki łańcuch to może być oczywiście bagnet. Dodaję taki kolorowo żelazny sygnał. Nie sposób tego nie sprawdzić, nie? I jeszcze był dosyć płytko. Także dzisiaj było to, co było. Coś tam było, normę przekroczyłem. Fantem dnia guzik pruski, powiem wam, najładniejsza rzecz dzisiaj. Ja mam zaliczony wypad w taki mroźny dzień.
No, powiem wam, te monety jakie były, takie były. 50 mi się nie udało, co prawda, znaleźć. Na pewno tam jeszcze jest 100%. Tam tych monet jeszcze jest pełno, tylko tam nie da rady gdzieniegdzie machnąć tym cewką. Takie są te ostre, takie samosiejki, o jak tutaj rosną, ale tutaj ich jest mało. Także tyle, no nie będę już tego przedłużał. Wszystkim, którym się podobało i dobrnęli do tego momentu, bardzo dziękuję. Pamiętajcie o nagrodzie dla twórcy, czyli tej łapce w górę, jakiejś tam komentarzu, jakiejś tam subskrypcji. I tyle. Pozdrawiam Was gorąco. Mam nadzieję, że w ogóle z tego będzie jeden film, no bo parę tych rzeczy tam było, także pozdrawiam Was gorąco i oczywiście zapraszam do następnego filmu, także na razie.